Nie rozumiem takiego pewnego zjawiska, gdzie jest jakaś seria książek, na podstawie której nagrywa się filmy. I nieważne, czy to jest o Harrym Potterze, czy coś innego. Są ludzie, którzy nie czytali nigdy książek, a oglądali filmy. I na podstawie filmów opierają na tym całą swoją wiedzę i dyskutują na te tematy z osobami, które czytały te książki, które być może mają jeszcze jakąś inną wiedzę wychodzącą z różnych wywiadów z, z danym autorem, z, które są na przykład umieszczane, jak, jak w wypadku Rowling na Pottermore, są różnego rodzaju fandomy z wielu wywiadów, które Rowling dawała. Czerpiemy również z tego informacje. I potem pojawia się ktoś, kto oglądał jedynie filmy i mówi nam, jak było. I tu mam świetny tego przykład. Oczywiście nie urażając tej osoby, no ale następnym razem jak coś napiszesz, to warto zweryfikować to, co się wie, czy wie się na pewno. Ogólnie z części na część Harry jest coraz większym zapatrzonym w siebie dupkiem. Chciałem wyjaśnienia i dowiedziałem się, że wiele razy naskoczył na Rona o byle gówno. Gdzie naskoczył? W momencie, kiedy po prostu dorastali i, i zaczęli mieć jakieś e, tam sprzeczki ze sobą, próbę ich przyjaźni w Insygniach Śmierci na przykład? A czy zauważyłeś, że Ron też z rozwojem serii miał jakieś problemy do Harry'ego wtedy? A poza tym, czy główna postać musi być piękna, wspaniała, idealna i yy, czy sama autorka kiedyś wspomniała, że Harry był piękny, wspaniały, idealny? Jak Neville'a skrytykował o skrzeloziele? Sorry, ale gdzie on Neville'a skrytykował o skrzeloziele i dlaczego miał go skrytykować o skrzeloziele? Przecież Neville nigdy nie dał skrzeloziela Harry'emu. To był zgredek. Potem ja tworzę jakiś film, przeglądam specjalnie książki, żeby nie sprzedać wam jakiejś złej informacji. Przeglądam internety, jakieś inne materiały wideo, żeby na pewno się upewnić. I potem przychodzi ktoś i pisze mi w komentarzach, że ja się mylę. Bo on oglądał filmy, to on wie, że ja się mylę. Ja nie twierdzę, że ja jestem nieomylny. Jak popełniłem jakiś błąd, ja tego nie widzę, napiszcie mi o tym, żebym później tego błędu dalej nie popełniał. Ale jeżeli nie czytałeś książek, a oglądałeś jedynie filmy, to psia dupa, nie żygaj w komentarzach, że ja i inni, którzy piszą coś w komentarzach, mówimy coś, coś źle. Normalnie dajcie mi cierpliwość, a nie siłę, bo jak dostanę siły, to...